Synowie mówili: mamo, sprawdzaj sklepy w internecie, nie ufaj promocjom. A ja późnym wieczorem jednym okiem film, drugim telefon i bach! Sandały marzenie, cena super. Klik. A potem co innego na zdjęciu, co innego w opisie. Oj, znaków ostrzegawczych było sporo. Obejrzyjcie ten poradnik i bądźcie mądrzejsi.
Zanim podejmiesz decyzję o zakupach w sklepie internetowym, najpierw koniecznie zweryfikuj jego wiarygodność. W tym celu sprawdź dane kontaktowe, numer telefonu, adres mailowy oraz adres zarejestrowanej działalności gospodarczej. Brak takich podstawowych informacji i bezpośredniego kontaktu do sprzedawcy może oznaczać, że masz do czynienia z fałszywym sklepem. Następnie zwróć uwagę na adres zapisany w okienku przeglądarki. Jeżeli jest inny niż nazwa sklepu, zawiera błędy lub literówki, to bardzo wyraźny sygnał ostrzegawczy. Kolejnym jest niedostępność najpopularniejszych metod płatności, takich jak na przykład szybkie przelewy online, Blik, karty kredytowe albo płatność przy odbiorze. Fałszywe sklepy mogą za to próbować wyłudzić od ciebie numer konta i inne dane wrażliwe. Żaden uczciwy sprzedawca nie poprosi cię o takie informacje. Dla własnego bezpieczeństwa zawsze czytaj regulaminy sklepów, w szczególności sekcje dotyczące sposobu dostarczenia przesyłki oraz zwrotu towaru. Sprawdź również, czy opinie i komentarze nie wydają się spreparowane. Na przykład mają powtarzające się frazy, są bezkrytycznie pochwalne albo zostały opublikowane w tym samym czasie. Szczególną uwagę zwróć na komentarze ze zdjęciami przedstawiającymi produkt. Jeżeli są poddane mocnej obróbce graficznej, to kolejny sygnał ostrzegawczy. Podobnie sprawa może wyglądać w przypadku social mediów sklepu, na przykład profilu na Facebooku. Twoją czujność powinien wzbudzić świeżo założony profil z dużą liczbą masowo wrzucanych zdjęć, małą liczbą polubień oraz informacje o wyprzedaży asortymentu. Wszystkie wyżej wymienione metody weryfikacji stosuj również w przypadku zakupów na platformach typu O L X albo Allegro. Przedmioty na sprzedaż mogą wystawiać tam nie tylko firmy, ale też indywidualni użytkownicy, a ci nie zawsze będą mieć dobre intencje. Dlatego nie klikaj w żadne wysyłane przez sprzedawców linki. A jeżeli to ty wystawiasz przedmiot na sprzedaż, nie podawaj nikomu hasła do swojego konta i nie zgadzaj się na przysłanie specjalnego kuriera. Uważaj też na wyjątkowe promocje i nieadekwatne ceny. Jeżeli jakaś oferta wydaje się zbyt atrakcyjna cenowo, żeby mogła być prawdziwa, najczęściej prawdziwa nie jest. Nie nabieraj się na wyjątkowe zniżki i wszelkiego rodzaju ograniczenia czasowe, które mają wywrzeć na tobie presję szybkich zakupów. Pamiętaj, zawsze daj sobie czas na zastanowienie, a w przypadku wątpliwości poproś młodszych członków rodziny o pomoc.
Tak to już jest. Człowiek myśli okazja, a to pułapka. Niby tylko klik, a potem płacz. Zanim kupisz, sprawdź. Sklep, opinie, opis. Oj, mądry Polak po szkodzie.